Na parkietach znali go wszyscy, zanim jeszcze podpisał swoje pierwsze single, a dziś świętuje 52. urodziny. Człowiek, który w latach 90. i 2000 potrafił rozgrzać każdą imprezę i to bez wspomagaczy. Mowa o Rossano Prene. Tak jest, to DJ Ross. Najpierw miksował, produkował hity dla innych, tworzył projekty takie jak W czy Magic Box, no a później wjechał na scenę ze swoim unikatowym stylem, który stał się znakiem rozpoznawczym włoskiej muzyki tanecznej. Jego kawałki wciąż mają więcej energii niż niejeden letni festiwal. No a teraz okazja, by wrócić do tych muzycznych wspomnień sprzed 19 lat. Podkręcamy ilość decybeli na radioodbiorniku, który już od dawna nastawiony na 92,3 FM. A zatem, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, Beat Goes On. Ponadczasowy beat niech was niesie do samego końca lata.
Wakacje najlepsze są wieczory. To wakacyjna mega biba w Express FM.